Lean po polsku. Dla tych, co chcą wiedzieć więcej.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec z tej strony, Lean po polsku. Spotykamy się na kanale YouTube, ale również na stronie leanpopolsku.pl, a dzisiejszy gość to prawdziwy ekspert z kilkunastoletnim doświadczeniem, wysokich lotów ekspert powiedziałbym, bo pracuje w branży lotniczej. Przedstaw się uprzejmie.
Dzień dobry wszystkim, Olimpia Niziołek z tej strony. Witam wszystkich serdecznie w dniu dzisiejszym.
Witam Ciebie również, a będziemy rozmawiać o Visual Management. Mam nadzieję, że nasi słuchacze znają nasze poprzednie rozmowy, choćby te poświęcone kluczowym aspektom wdrożenia 5S, a w tej chwili będziemy się cofać o 40 lat do tyłu, do epoki Gierka. Wisiały tam różne hasła, między innymi takie: każdy pracownik ma wpływ na jakość. Czy to właśnie był Visual Management, o którym będziemy mówić?
Ciężko mi tutaj powiedzieć, czy to był Visual Management tamtych czasów, jednakże to nie jest Visual Management. Co nie zmienia faktu, że hasło, mimo że bardzo dawno powiedziane, nadal jest aktualne. Tak, każdy pracownik ma wpływ na jakość. Jak najbardziej tak, każdy z nas ma wpływ na jakość swoich procesów. I takich haseł w wielu firmach, które mają długoletnią tradycję, ja widziałam bardzo dużo. Jednakże to nie jest Visual Management, to jest bardziej informacja dla każdego z nas i jest to element budowania kultury organizacji. Tak bym do tego podeszła.
Czyli jeżeli w swojej firmie zawieszę hasło Lean po polsku dla tych, którzy chcą wiedzieć więcej, to będę miał rację, ale niekoniecznie stworzę Visual Management, tak?
Nie, zdecydowanie nie stworzysz jeszcze Visual Management, dopiero tak naprawdę stworzysz pewien pierwszy krok do budowania kultury organizacyjnej, która pokazuje, że tak, my się dzielimy różnymi informacjami i taka jest nasza kultura organizacji, że wszystko jest transparentne i każdy pracownik będzie miał bardzo łatwy dostęp do informacji, co już jest pierwszym takim, powiedziałabym, pierwszym krokiem do tego, że chcemy zrobić Visual Management w fabryce.
Dobrze. Ikony ewakuacyjne, opis szaf i narzędzi to są rzeczy, które w naturalny sposób kojarzą się z Visual Management. I posłuchaj, zacząłem rozmawiać ze specjalistą. Ze specjalistą, który na co dzień zajmuje się wdrażaniem Leanu. I on mi powiedział: Sławek, nie możesz o tym robić nagrania. VM robimy dla menedżerów i liderów. Chodzi o to, aby kiedy pójdą w gemba, ułatwić im zarządzanie. No dobrze, a ja pytam, a co z pracownikami liniowymi?
Przecież VM ma być również dla nich. Oglądamy w tej chwili w tle slajdy, które udostępniłaś. Widać różne tablice, dashboardy, widać QCD. Przecież to wszystko ma również służyć zwykłym pracownikom. Zgodzisz się ze mną?
Oczywiście, że tak. Kompletnie nie zgadzam się z faktem, że Visual Management jest tylko i wyłącznie dla kadry menedżerskiej. Visual Management ma być przede wszystkim dla każdego pracownika w firmie. Menedżer jest pracownikiem, pracownik linii produkcyjnej jest pracownikiem. Każdy w firmie powinien rozumieć to, co oznaczają wszystkie informacje zawarte właśnie w Visual Management. I tutaj powiem, jak budować standardy komunikacji, bo to musimy nazwać standardami komunikacji dla pracowników. Musimy to robić z nimi, po prostu. To musi być dla nich. Wieszanie na hali produkcyjnej tysiąca dziwnych wykresów, których nikt nie rozumie poza jednym menedżerem czy dwiema osobami w firmie, nie ma kompletnie, słuchajcie, sensu. My musimy zrobić bardzo, bardzo prosty system komunikacji. Wtedy mówimy o dobrze wdrożonym Visual Management. Pracownicy muszą się identyfikować z wszystkimi informacjami na hali. Oni muszą je rozumieć, znać i rozumieć. Kluczem tutaj jest słowo rozumieć. Jeśli chcemy im pokazać, w jakim stopniu realizują harmonogram produkcyjny, to my musimy stworzyć tą wizualizację razem z nimi. Ja nawet jestem skłonna powiedzieć, że ja pozwalam pracownikom pisać po wszystkich tablicach, gdzie są wywieszone wskaźniki. To ta tablica ma dla nich żyć. Ona nie musi być piękna. To nie jest tablica, którą pokazujemy na delegację, jak przychodzą delegacje. To nie są informacje, którymi się będziemy dzielić z naszym klientem i to nie jest tylko i wyłącznie dla niego. Te tablice PR-owe jak najbardziej są potrzebne, ale elementem Visual Management jest komunikacja między pracownikami i to pracownik ma prawo i obowiązek tworzyć tę tablicę razem z nami. W związku z czym ma prawo napisać na tablicy, jaki ma problem i ten problem zaznaczyć na czerwono i niech pisze, niech pisze nawet odręcznie. Nie musi być pięknie, ma być dla nas, dla nich, czyli dla wszystkich organizacji.
Bardzo dobrze, że o tym mówimy i teraz skupmy się nad składnikami udanego wdrożenia Visual Management. Przede wszystkim dobry 5S, dobre wdrożenie 5S koreluje tutaj z wdrożeniem Visual Management, a nawet niektórzy mówią, jest jego częścią. Czy zgodzisz się z tym zdaniem?
Tak, oczywiście, zgodzę się z tym zdaniem, dlatego że tak naprawdę zaczynamy od 5S, a w ogóle to zaczynamy od budowania kultury organizacyjnej i zidentyfikowania wszystkich kluczowych strumieni w firmie. Następnie wykorzystujemy narzędzie 5S, które ja bym nazwała procesem wdrożenia 5S w organizacji. I tutaj jednym z ostatnich elementów warsztatów 5S jest właśnie stworzenie standardów wizualnych. I tutaj bym podzieliła te standardy wizualne na te, które będą właśnie dla naszego klienta, gdzie będziemy chcieli pokazać, jak jesteśmy z terminowością dostaw do naszego klienta, w jakim stopniu mamy zapewnioną jakość, jak jesteśmy z realizacją planu zero wypadków na danym obszarze produkcyjnym. I kolejny etap wizualizacji, czyli ta wizualizacja realizacji planu produkcyjnego na hali, realizacja procesu produkcyjnego i wszystkie problemy, które pracownicy zauważają w procesie. Ja wiem, że będzie może to trochę niepopularne, co teraz powiem, ale zapewniam Was, to jest efektywne. Nie efektowne, tylko efektywne działanie. Pozwalamy pracownikom pisać po ich tablicach, na ich linii produkcyjnej. Oni sami sobie tworzą tablicę wizualną. Zróbmy warsztaty w ramach warsztatów 5S, gdzie pracownicy sami zaprojektują i powiedzą, co oni chcą w ramach Visual Management zamieszczać na ich tablicy wizualnej, bo te informacje mają być dla nich przede wszystkim. Takie samo działanie możemy zrobić z managementem. Niech menedżerowie zaprojektują, co chcą zrobić w ramach wizualizacji. Standardy, oczywiście standard powinien być jeden dla całej fabryki, tak, mówimy tutaj o tych tablicach, które będą tablicami bardziej PR-owymi, prawda, które będą dla managementu, ale jeżeli mówimy o tablicach dla pracowników, wiadomo, nie chcielibyśmy, żeby każda wyglądała całkowicie inaczej. Natomiast informacje, które są na niej zawarte, chcemy, żeby pracownicy zaprojektowali sobie sami. Dlatego mogą być różnice pomiędzy poszczególnymi liniami produkcyjnymi, czy też pomiędzy poszczególnymi placówkami produkcyjnymi. A tym bardziej, jeżeli mamy dwa zakłady produkcyjne, to tym bardziej możemy mieć tutaj drobne różnice w zakresie danych, które zamieszczamy na danej tablicy wizualnej. Nie tyle standardu kolorystycznego na przykład, tylko dane, które zamieszczamy. Inaczej może wyglądać na przykład jedni będą dzielili na 4 części naszą tablicę, a któraś inna grupa pracowników podzieli ją na 8. Jedni będą pisali czarnym mazakiem, inni problemy będą pisali na czerwono. Zaznaczać będą realizację stopnia realizację harmonogramu produkcyjnego. Tak, oczywiście możemy to zrobić w komputerach w Excelu, prawda? Natomiast my byśmy chcieli, żeby pracownicy wiedzieli, gdzie jesteśmy z realizacją. Oni też chcą wiedzieć, w jakim stopniu realizują swój proces produkcyjny.
Zdecydowanie pracownik na linii, tak samo jak i pracownik w biurze. My chcemy wiedzieć, co mamy do realizacji na najbliższy okres czasu i gdzie my jesteśmy z realizacją tych wszystkich zadań. Nie chcemy dowiadywać się o tym na ostatni moment, nie lubimy aż takich niespodzianek. Lubimy przewidywalność.
Nagrałem ostatnio bardzo ciekawy podcast na temat Shop Floor Management. Pewnie wiesz, o co chodzi i pewnie z radością skomentujesz, dlaczego Visual Management jest podstawą udanych board meetingów.
To teraz wyobraźmy sobie sytuację, że idziemy na Gemba Walk, tylko taki prawdziwy Gemba Walk, nie na przechadzkę po hali produkcyjnej, gdzie sobie popatrzymy, co jest realizowane i popatrzymy, czy pracownicy pracują, tylko faktycznie idziemy na Gemba Walk po procesach. Chcemy zobaczyć, co się dzieje z naszym produktem, bo chcemy mieć pewność, że nasz klient otrzyma swoje zamówione produkty dokładnie tej jakości, jakiej zamówił i w dokładnie tym terminie, kiedy z nim ustaliliśmy. Visual Management nam w tym po prostu pomaga. My nie musimy chodzić pytać, my po prostu od razu wiemy, gdzie poszczególne elementy są realizowane, gdzie detale są produkowane i na jakim etapie produkcji nasz produkt obecnie się znajduje. Czyli nie chodzę, nie szukam, mam pewność, że wszystko widzę wizualnie. To ułatwia po prostu osobom zarządzającym informację o statusie wykonania produkcji.
Czy byłaś kiedyś w Obeya Room? Powtórzę, Obeya Room. Być może nigdy nasi słuchacze nie słyszeli o tym centrum dowodzenia organizacji.
Tak, Obeya Room, bardzo popularna tak naprawdę nazwa z zakresu Lean Management, czasem nazywana troszeczkę inaczej w języku polskim, jednakże o co chodzi? Chodzi o miejsce, o pokój, salę konferencyjną wyznaczoną najlepiej jak najbliżej hali produkcyjnej. Jeśli mówimy o produkcji, jeśli mówimy o biurach, to w miejscu centralnym. Co w tej sali się znajduje? Tam znajdują się wszystkie informacje na temat naszego procesu, czyli tam znajdziemy wskaźniki, tam znajdziemy mapę procesu. Tak, mapę procesu powinniśmy tam znaleźć, ta mapa procesu powinna żyć. Co to oznacza? To, że każdy z nas, każdy, kto uczestniczy w procesie, ma prawo tam podejść i zaznaczyć na przykład czerwoną pineską miejsce, gdzie występuje problem, po to, żebyśmy wizualnie widzieli od razu, gdzie są potrzebne działania kaizen, gdzie są potrzebne analizy typu RCA, bo problem występuje, a przyczyny nie znamy. Tam, w tym Obeya Room, to jest miejsce spotkań, zarówno gdy dyskutujemy o możliwościach doskonalenia procesu, jak i o realizacji harmonogramu produkcyjnego, jak i o problemach jakościowych, które występują w naszych procesach. To tam zarządzamy naszym procesem, tam go doskonalimy. Oczywiście cały czas wychodząc na halę produkcyjną. Dlaczego? Dlatego, że produkcja jest realizowana na hali produkcyjnej i tam znajdziemy najwięcej informacji.
Obeya Room służy do tego, żebyśmy na moment mogli wejść w ciszy i spokoju z zespołem, przeanalizować dane, wskaźniki, zobaczyć mapę procesu i zastanowić się wspólnie, jak proces możemy usprawnić.
Jest to miejsce niczym kabina pilota samolotu, ogromnego samolotu pasażerskiego. Nawiązuję do tego, bo przedstawiałem Cię przecież jako eksperta wysokich lotów. Powiedz na koniec naszego nagrania, jak to wygląda w fabryce branży lotniczej, jak to wygląda w automotive, czy Visual Management różni się na przykład od takich miejsc jak fabryka w przemyśle farmaceutycznym, fabryka kosmetyków.
Jeśli wejdziemy do firmy, która ma bardzo wysoką kulturę lean management, bardzo wysoką kulturę nastawioną na ciągłe doskonalenie i na transparentność informacji, na komunikację z pracownikami, to tak naprawdę w większości firm będzie wyglądało to bardzo podobnie. I nie ma tutaj znaczenia, czy wchodzimy do branży farmaceutycznej, kosmetycznej, lotniczej, automotive, czy też całkowicie innej. Jeśli mówimy o firmach, które dopiero zaczynają przygodę z Lean Management, to oczywiście tych informacji zapewne jeszcze nie znajdziemy. W lotnictwie, tak samo jak i w każdym przemyśle, znajdziemy wszystkie elementy Visual Management. Transparentność przekazu i komunikacja pomiędzy pracownikami to jest to, na co tak naprawdę każda firma powinna stawiać. Dlaczego? Dlatego, że im więcej widzimy, tym szybciej jesteśmy w stanie reagować na możliwe błędy, pomyłki, a także opóźnienia w produkcji. I jesteśmy bardzo łatwo w stanie tym zarządzać.
Dobrze, mam firmę, swoją własną firmę, zawiesiłem już tam hasło Lean po polsku dla tych, którzy chcą wiedzieć więcej. Od czego mam zacząć wdrożanie Visual Management, skoro to hasło nie wystarczy?
Hasło nie wystarczy zdecydowanie. Sławku, powinieneś zacząć od tego, żeby zdefiniować, jakie procesy realizujesz, bo dopiero do tych procesów będziemy mogli zdefiniować, my powiemy sobie, dla kogo to robisz, czyli klientów, swoich dostawców, czy tak zwane narzędzie SIPOC. Pewnie o tym kiedyś jeszcze porozmawiamy. Następnym krokiem będzie zdefiniowanie wskaźników, które będziesz mierzyć w tych procesach, a dopiero później zaczniemy od tego, że zrobimy mapę stanu obecnego po to, by później kreować mapę stanu przyszłego. I w ten sposób małymi krokami będziemy budować zasady Visual Management w fabryce.
Świetnie, to miał być teaser naszego nowego nagrania. Ja chciałbym Tobie bardzo podziękować, miło się z Tobą współpracuje. A zatem dziękuję Tobie, ale również naszym słuchaczom, którzy poświęcają swój cenny czas na subskrypcję tego kanału, aby uczyć się od najlepszych. Dziękuję i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo wszystkim i zapraszam do współpracy ze mną w zakresie konsultacji i szkoleń z zakresu management jakości.